Prowadziłam larpa o nazwie Wyklęci, który był larpem opartym na wydarzeniach historycznych Polski P R L-owej. Opowiadał o żołnierzach z podziemia Armii Krajowej, którzy walczyli o ojczyznę Polskę z Rosjanami, po prostu z mordercami ówczesnych żołnierzy. W larpie były też osoby współczesne, które przeniosły się w czasie. Był to larp typowo polityczny.
A skąd pomysł na taką tematykę i takie akurat wydarzenie historyczne?
Interesuję się po prostu historią, a akurat larpa na Złote Maski zgłaszałam podczas konkursu Żołnierze Wyklęci, więc tak po prostu jakoś wyszło.
Dobrze, wykorzystałaś tam też postaci autentyczne, takie jak Łukasz Ciepliński czy Danuta Śledzikowna pseudonim Inka. Czemu akurat takie postaci wzięłaś do, do LARPa?
A wzięłam tych najbardziej rozpoznawalnych żołnierzy wyklętych, o których się słyszy, o których się po prostu czyta. Były oczywiście inne osoby, które mogłam wziąć do tego larpa, jednak chodziło o to, żeby gracze mieli jak najwięcej pojęcia, kim grają.
Przygotowałaś też graczom takie krótkie wprowadzenie historyczne przy tych postaciach historycznych.
Tak, dokładnie. E, mieli tylko i wyłącznie opisy historyczne, to jak będą się zachowywali prywatnie, jakie będą ich relacje, zostawiłam im do wyboru.
A czy nie bałaś się, że to jest temat zbyt kontrowersyjny, żeby go podejmować w sytuacji no jednak zabawy i, i rozrywki, jaką jest konwent? E, I czy twoi gracze nie będą chcieli na przykład wykorzystać też tej złej legendy, której też nie brakuje w, w przypadku żołnierzy wyklętych?
E, uważam, że larpy powinny być i dla rozrywki, i poważne. Ja zwykle prowadzę te larpy poważne, więc to dla graczy, którzy przyszli, nie było zdziwieniem. A co do tego, to tak, była nawet postać, która mogła wykorzystać tą legendę. Szczególnie, że oni byli faktycznie, tak, w czterdziestym szóstym roku, w którym ta legenda była po prostu prawdą historyczną.
Dobrze, ale nie chciałaś wprowadzić jakiejś takiej postaci bardzo kontrowersyjnej, takiej jak ogień albo bury, żeby jeszcze zwiększyć dramatyzm rozgrywki?
Nie, stwierdziłam, że nie. Pomyślałam właśnie, że Łupaszko, który właśnie już od początku powstania tego larpa miał zagrać Gniewko Kozłowski, będzie silnym, charyzmatycznym dowódcą. Natomiast postać Lalka, którego akurat zagrał Piotr Burman-Ostry, <clears throat> będzie postacią, która nie do końca będzie tak jak Lalek, tylko po prostu zdradzi. Jednak tak się nie stało, ale byłam pewna, że ta zdrada nadejdzie.
Czy w ogóle LARP się potoczył zgodnie z twoimi oczekiwaniami, czy gracze cię zaskoczyli jakoś sposobem przeprowadzenia fabuły?
Tak, zaskoczyła mnie jedna postać, ponieważ pomyślałam, że ta postać pójdzie dalej, że ta postać cokolwiek ze sobą zrobi. Niestety dziewczyna siedziała pół larpa w kącie. Więc
A czy miałaś to jakoś zainterweniować, wziąć jej na, na bok i porozmawiać na ten temat? Nie chciałaś ingerować w grę?
Próbowałam, ale niestety moje próby <laughs> nie zostały wysłuchane.
Czy w takim razie są jacyś inni gracze, którzy cię pozytywnie zaskoczyli?
E, tak, miałam chłopaka, on grał akurat e, Gryfa, którego był to pierwszy larp w życiu. Ja osobiście bym się w życiu nie zgłosiła na Złote Maski, na pierwszego swojego w życiu larpa.
Ale rozumiem, że po prostu udało się prowadzić tak, jak byś chciała, jakoś tego.
Tak, byłam naprawdę z niego bardzo zadowolona. No i e, uczestnicy, którzy moim zdaniem powinni walczyć o Złote Maski, to na przykład Gniewko Kozłowski, który tak jak, tak jak już wcześniej mówiłam, był po prostu fenomenalny.
A w larpie było też sporo emocji odgrywanych bardzo dosłownie. Były e, kontakt fizyczny, były krzyki i nie bałaś się, że to pójdzie zbyt daleko, że gracze zaczną się po prostu bić.
A wprowadziłam im bezpieczne słowo. W momencie, w którym którykolwiek gracz czułby się zagrożony, krzyknąłby po prostu to bezpieczne słowo i larp zostałby przerwany.
Ale do czegoś takiego, rozumiem, nie doszło i gracze sami się pilnowali.
Tak, no to jest tylko zabawa.
Dobrze, a wprowadzałaś postacie negatywne, takie jak e, e, aresztanci, ubecy i, i inne takie postacie, które były wrogami wszystkich właściwie graczy?
E, tak, tylko że nie chciałam wrzucać w to gracza, bo mogłyby się faktycznie pojawić zbyt negatywne emocje, więc był tylko jeden gracz, który był ukrytym ubekiem, a większość tego typu postaci odgrywałam ja jako maski.
Dobrze, i czy, a czego ty sama spodziewałaś się po graczach i po sobie? Nie wiem, jakiegoś głębszego doświadczenia, czy po prostu zapoznania się z historią, wczucia się w postaci historyczne albo w tych, którzy odkrywają tę historię?
Po prostu spodziewałam się dokładnie takiego wczucia emocjonalnego, jaki, jakie zastałam na larpie, więc jestem w stu procentach zadowolona.
A czy jest jakiś inny larp historyczny, który był dla Ciebie wzorem, czy to jest jakby twoja autorski sposób na prowadzenie takiej fabuły?
Nie, to jest mój autorski pomysł.
Bo wcześniej mówiłaś o ludziach, którzy przenieśli się z, przy, z przyszłości. Nie uważasz, że poprzez wprowadzanie takich elementów fantastycznych może takie larpy, które opowiadają o historii, to takiej dość poważnej, zaszkodzić?
Mhm. Myślę, że akurat w tym larpie to wprowadziło bardzo duży wątek dramatyzmu, tak? Ja sama jestem na przykład w wieku osób, które zostały tam przeniesione i myślę, że nie byłoby to dla mnie <laughs> nic zabawnego,
A czy,
tylko raczej bym się bała. Tak samo na miejscu żołnierzy wyklętych, którym nagle wpada banda licealistów, to też raczej powodowałoby negatywne i po prostu strach, a nie śmiech czy e, rozluźnienie na larpie.
czy nie bałaś się narzucenia swojej wizji tych postaci i historycznej roli graczom, tego, że gracze będą grali pod twoje dyktando, a nie tak jak sami widzieliby te postaci?
Nie, wrzuciłam im dlatego do karty tylko i wyłącznie suche fakty historyczne, żeby mogli z nią zrobić co tylko chcą.
A sprawia wrażenie takiego mocno edukacyjnego, mocno dydaktycznego, czy to pisała też z myślą o jakiejś szkole do wykorzystania później w takim charakterze?
Może poprowadzę to w mojej szkole, ale raczej wątpię.
Co chciałaś osiągnąć przez ten LARP?
A co
Co chciałaś, żeby... Czy ty coś wyciągnęłaś i co chciałaś, żeby wyciągnęli uczestnicy tego LARPa?
Chciałam, żeby uczestnicy wyciągnęli dokładnie te emocje, z którymi wyszli, czyli ten strach. Tak samo jak na przykład jedna postać pozwoliła mi włożyć sobie głowę pod kran i y, oblać zimną wodą włosy. Tak na przykład zostawali nasi polscy żołnierze wrzucani pod prysznicę i oblewani zimną wodą. To było też pewnego rodzaju doświadczenie emocjonalne. W normalnym życiu nie jesteśmy w stanie osiągnąć takich emocji, przez to nie jesteśmy ich w stanie grać na innych larpach.
A co ty wyciągnęłaś z tego LARPa?
Ja właściwie nigdy nie prowadziłam larpa dla siebie. Ja skupiam się tylko i wyłącznie dla graczach. Ja nie zajmuję się tym, co ja wyciągnę, co ja osiągnę. Ja po prostu zbieram doświadczenie, żeby dla owych graczy prowadzić lepiej.